Dobra, siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy na grze Scary Elevators, znowu z moim kolegą. Siema, przywitaj się. Dzień dobry, kartofelek. No i co, no to lecimy? Karton Cat! Ej, ja go porobię. A dobra, nie zdążyłem go porobić. Ej, kupuję cheaty. Kupuję cheaty. O nie, nie to, to. O. Jeszcze sobie radio kupię. A gdybym się nie pomylił z tym speedcoilem, to bym miał, nie wiem. Bo teraz mam 12 końców. Bardzo ciekawe. Patrzcie, parkurzysta. O! Sus! Sus! I. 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 Ui, ui, ui. Dobra, jak będzie sus, to ja skaczę na haja. Mam puścić naprawdę to? Nie, dobra, nie puszczam tego. Nie, proszę, nie.
A jaki to jest numer?
Kod? Na to?
Czekaj zaraz. Kolejny.
Czekaj. 589 066 118 0. I play.
Słuchaj.
Czekaj, to ja wezmę. Patrz, wpisuję, ale ty wpisywaj. A, to bez spacji trzeba. O! Nasze ulubione, no nie? Świnka Pepa.
Świnka Pepa. Pepa, no siema. Zobacz, jaki on ładnie.
O kurde, nie chodzi mi. Nie chce mi chodzić chłopek.
Roblox. Polecamy grę.
Shot in Roblox. Ej, porobię go. Ty. Patrzcie, normalnie Sonic leci.
On się na mnie uderzył.
Shot in Roblox, polecam.
No polecam.
Ale ja jeszcze w
W ogóle to zobaczę, czy mi się to nagrywa. Teraz nagrywa mi się ciągle. Ej, to teraz będzie coś kozak.
Ej, ale to jak jest jeszcze kod? Podaj raz.
A ja to wezmę. Pyk.
5, 5. A jaki kod?
Jest. Dobra. Bez spacji tym razem. Rób bez spacji, ok? 5, 8, 9.
5, 8, 9.
Bez spacji to robisz? No dobrze. Bez spacji no, nadal 0, 6, 6. 1, 1. 8, 0.
Okej, no i widzowie, to wiecie, no to że taka piosenka, która jest dosyć fajna.
O! Guest Exe! Nasze ulubione! Będzie pacał. Będzie pacał Guest Exe.
Padnij mnie, padnij mnie, proszę, padnij.
Gdzie jest Gamoń? To on się tutaj zrespił?
Ej, mam challenge, jak teraz zginę, robię Pet Simulator
Ej, to będzie hit! Uuu! Będziesz musiał się, chłopie, tak pocić.
No bo nie chcę mojego najlepszego peta. Nie, mało to jest, ale trochę gorąco.
O!
Nie, ja w to zginę. Proszę. Ja nie chcę dawać tego najlepszego peta. Jestem u góry w windzie. Chodź do windy. Przeżyję to. Chodź do góry windy. Chodź do windy.
Nie, ja tutaj cheatuję tą grę. Słuchajcie, ludzie, ja tutaj się nie chowam, ja tutaj przychodzę na koksa.
A ja muszę się... Ja jestem w
A ja na górze jestem na tarasie i oglądam Gamonia.
Ja sobie poszłam do windy.
Jestem ciągle, ja tutaj się pocę. On tutaj jest! On jest w windzie!
Ej, widzowie,
Ej, a zginąłeś? A ty tu żeś wlazł. Dobra. No nawet z tego. O. O!
And
O! Jeff the Killer, tu są cheaty mocne. Ja wejdę na górę windy. Zobacz, gdzie jestem.
It's raining tacos.
Ej, zobacz! Zobacz to! Zobacz, gdzie skaczę.
It's raining
O! Wiem, da się. Zobaczcie, patrzcie, ludzie. Magic. Jesteśmy chudzi. A wiesz, że da się innym sposobem? Halla, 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 halla. Ej, on tam łazi. Tutaj pokazuje siema. Siema, Jevik. Świnka Pepa. Dwie świnki Pepy tu są. Normalnie big brain time. Kurczę, kolejny filmik znowu muszę za chwilę kończyć.
It's raining
Tak, tak, napiszcie jak coś.
tacos. Raining tacos.
Ej, słuchajcie, jeśli to przeżyje to coś... Nie, jeśli mnie nie pasnie ten króliczek z gitarką, to... Jeśli mnie pasnie ten króliczek z gitarką, nie dajecie łapkę w górę, a jeśli mnie nie pasnie, to dajecie suba. To jest oczywiste, że mnie nie pacnie. <laughs> Nie no, nie cheatuję. Będzie fair, ale mogę speedcoila. Kurczę, jak nie trafię, to... A dobra, wse jak wy chcecie. Ej, ale ja go porobiłem, ja po prostu go przeskoczyłem. Kam to by zrobił coś takiego, że Gravity Coil i by tutaj wskoczył i co to za challenge, ale nie, nie, nie. Ja tak się nie bawię. Ja tutaj fair to robię. Naprawdę kogoś ten króliczek zabił. Dobra, jesteście winni mi subskrypcję. Proszę mi tutaj dawać subskrypcję, czekam na suby. A przypominam, że ja widzę, kto subskrybuje. Ja widzę, kto subskrybuje, a tym bardziej kto nie, a więc proszę mi tu sypać subami.
Ej, świnka Pepa tańczy. O nie, muszę kończyć to wideo, więc ponownie się żegnamy. Jeszcze tylko założę maskę z FNAFa, będzie teraz Bendy. I żegnamy się oto takim sposobem. No, a więc nara.